Witam wszystkich zebranych, mówi Zofia z Krakowa. Pobudka poranna, szesnastego wrzesień, piątek, dwa tysiące jedenasty rok. Pierwszy Jana pięć, werset czternaście do piętnaście. Jeśli prosić, to zgodnie z Jego wolą. Taka jest ufność, jaką mamy do Niego, iż jeżeli prosimy o coś według Jego woli, wysłuchuje nas. A jeżeli wiemy, że nas wysłuchuje, o co Go prosimy, wiemy też, że otrzymaliśmy już od Niego to, o co prosiliśmy. Świętość to nie zachwycenie, ale zupełnie poddanie się woli Bożej, to życie każdym słowem pochodzącym z ust Bożych, to chodzenie przez wiarę, to poleganie na Bogu z niekwestionowaną ufnością i spoczywanie w Jego miłości. Co było siłą tych, którzy w przeszłości cierpieli prześladowania dla Chrystusa? Była nią więź z Bogiem, więź z Duchem Świętym, więź z Chrystusem. Wrogość i prześladowania odłączyły wielu od ziemskich przyjaciół, ale nigdy od miłości Chrystusa. Poświęcenie, poświęceni posłańcy nie pozwalali sobie na żadne wywyższanie siebie, które zasłaniałoby głoszonego przez nich ukrzyżowanego Chrystusa. Nie pragnęli władzy ani wyższości. Mówiąc o bałwochwalstwie, apostoł miał na myśli nie tylko kult bożków, ale także egoizm, umiłowanie łatwizny oraz zaspokajanie wybujałego apetytu i wypaczonych namiętności. Pytania do dyskusji. Pierwsze. Wymieńcie argumenty, jakie przemawiają za tym, by wierzyć. Jakie mamy dowody skłaniające nas, by wierzyć? Jakie racjonalne i logiczne dowody utwierdzają nas w naszych wierzeniach? Jakie wyzwania napotyka nasza wiara? Dlaczego wierzymy pomimo różnych przeciwności? Dwa. Pomyśl o najbardziej poruszających duchowo nabożeństwach, w jakich uczestniczyłeś. Co uczyniło je tak szczególnymi, dobrymi? Jakie ich elementy uważasz za najważniejsze? Jak elementy te może, możesz przenieść do nabożeństw w swoim zborze, o ile jeszcze tego nie zrobiłeś? Trzy. W jaki sposób nasze nabożeństwa mogą zakłócać nasze pojmowanie Chrystusa i złożonej przez Niego ofiary? Jak możemy dbać o to i zabezpieczać się, aby coś takiego nie nastąpiło? Cztery. Zastanów się nad trzynastym rozdziałem listu do Koryntian. Jakie konkretne kroki może podjąć zbór, by objawiać taką miłość, jaką opisał apostoł Paweł? Dziękuję.